Niestety nie wzrostami wynagrodzeń, a wzrostami składek ZUS dla przedsiębiorców, najwyższą podwyżką składek ZUS dla przedsiębiorców w historii. Według wskaźników Ministerstwa Finansów nawet milion przedsiębiorców ma od początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku płacić wyższe składki na ZUS. Będzie to wzrost z obecnych tysiąca dwustu jedenastu złotych dwudziestu ośmiu groszy miesięcznie do aż tysiąca trzystu dziewięćdziesięciu ośmiu złotych czternastu groszy miesięcznie. Jest to wzrost aż o sto osiemdziesiąt siedem złotych miesięcznie. To największa podwyżka składek w historii. System liczenia składek na ubezpieczenie społeczne działalności gospodarczej oparty jest na prognozie przeciętnego wynagrodzenia, które jest wliczane przez Ministerstwo Finansów. W prognozie tej zawarte są składki na ubezpieczenie emerytalne, rentowe, chorobowe, wypadkowe i na Fundusz Pracy. I oczywiście należy do tego doliczyć także podwyżkę składek na N F Z, które od początku roku nie można już odliczyć od podatku. Dodając do tego wszystkiego obecną sytuację gospodarczą, dodając wzrost cen za prąd, gaz, paliwo, dodając chaos spowodowany wprowadzeniem nowego ładu i nowego, nowego ładu, dodając sytuację kredytobiorców spowodowaną polityką monetarną prezesa N B P, taki wzrost składek będzie po prostu kolejnym ciosem, które może pogrążyć wielu przedsiębiorców, zwłaszcza mikroprzedsiębiorców, nad którymi, jak widać, zupełnie nikt nie chce się pochylić, poza Konfederacją.
Konfederacja, wolność i niepodległość.